Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszną i prostą w przygotowaniu sałatkę z makaronem w kształcie ryżu. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, aby kliknąć dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów ugotowanego makaronu w kształcie ryżu makaronu orzo. Dodajemy trzy ogórki gruntowe pokrojone w kosteczkę, dwieście gramów ulubionej szynki, u mnie szynka drobiowa, ale może być taka, jaką lubicie. Do tego pęczek posiekanego koperku, minimum dwa przyciśnięte przez praskę ząbki czosnku, trzy cztery łyżki majonezu oraz łyżkę gęstego jogurtu naturalnego lub śmietany. Teraz wystarczy jedynie wszystko doprawić solą oraz pieprzem. Wszystko razem mieszamy i nasza sałatka będzie gotowa do podania. Jak widzicie, przepis banalnie prosty, sałatka naprawdę przepyszna, także przygotujcie, skomentujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.